W tym roku podczas obchodów Dni Tuchowa w sobotę 14 czerwca w Tuchowskim Amfiteatrze odbyła się impreza pod nazwą Spragnieni Kultury – Dzień Młodzieży. Skierowana głównie do młodych, ale z pewnością każdy znalazł i wybrał coś dla siebie. Imprezę rozpoczął piąty otwarty bieg tuchowski o Puchar Burmistrza Tuchowa. Pomimo niesprzyjającej pogody zgłosiło się blisko 50 uczestników. Po biegu nastąpiła uroczysta chwila, nagrodzenie zwycięzców. Burmistrz Tuchowa Mariusz Ryś wspólnie z przewodniczącym Rady Miejskiej Ryszardem Wroną oraz przewodniczącym Młodzieżowej Rady Gminy Jakubem Rogozińskim wręczali puchary, medale, dyplomy, a także wyróżnienia dla najmłodszych i najstarszych uczestników. Po wręczeniu nagród i chwili dla fotoreporterów zaczęły się przygotowania do koncertów i wieczornej dyskoteki. O godzinie 17 pożegnalny koncert dał tuchowski zespół Another Hall, który swoją muzyczną karierę w tym składzie zakończył w marcu, ale w tym dniu wystąpili, kończąc oficjalnie swoją działalność. Zespół Netty Dead z Krakowa rozkręcił publiczność zgromadzoną wokół tuchowskiego amfiteatru. Następnie po raz drugi w Tuchowie gościliśmy zespół Regeneracja z Ustrzyk Dolnych, a do publiczności poleciały pierwsze płyty prosto ze sceny. Na koniec wystąpiła gwiazda wieczoru, zespół Pancakes z Wieliczki, który istnieje od 2011 roku, a ich nazwa wzięła się od słynnych cosobotnich obiadów po próbie, gdzie oczywiście królowały naleśniki. Po koncertach odbyła się dyskoteka z formacją Sound Protectors. Z kolei 15 czerwca, pomimo niesprzyjającej pogody, od rana tuchowski rynek podgrzewała atmosfera imprezy pod nazwą Smaki i pejzaże kultury. Na licznych stoiskach gotowano, podgrzewano i przyrządzano potrawy regionalne. Panie z kół gospodyń wiejskich częstowały smakołykami. Potrawy cieszyły podniebienia wszystkich, którzy je skosztowali. Dzieci z kolei uczestniczyły w konkursach, grach i zabawach w ramach Małopolskiego Pikniku Europejskiego. Śpiewał zespół folklorystyczny Zalasowianie, grała orkiestra dęta z Rzepiennika Strzyżewskiego i Sanktuaryjna Orkiestra Dęta z Tuchowa. Wystąpił zespół muzyki dawnej z Suchej Beskidzkiej, a po tym koncercie burmistrz Tuchowa i przewodniczący Rady Miejskiej oficjalnie nadali imię ojca Marcina Melaniusza skwerowi prowadzącemu do Sokoła.
Na tym skwerze Aleksandra Wojtanowska, autorka książki o zacnym tuchowskim benedyktynie Melaniuszu, dedykowała ją zaproszonym gościom. Potem zespół muzyczny Wenus przeniósł nas w klimaty muzyczne lat 80. Gdy było już ciemno, na tuchowskim rynku zgromadził się tłum. O godzinie 21 rozpoczął się koncert znanego zespołu Feel. Piotr Kupicha, lider zespołu, rozgrzał fanów podczas wspólnej zabawy.
Poczuć siebie na nowo. Chcę poczuć świat oranżowy falą. Chcę siebie słyszeć zawsze, gdy mówię. Słuchaj mnie, życie, słuchaj, co mówię.